Widzowie, mamy nową gierkę. To jest pingwin, po prostu pingwin. Co się odbija tak od morsów. I potem będzie mi to pokazane tu. Hej. Okej. Najpierw idziemy słabo. Ej, nawet nie. <laughs> Dobra, dawajcie, jedziemy. O kurna. Dobra, dobra, już, ok. Przepraszam za spóźnienie. O, pobiłem swój rekord. Na morsach się odbijać mi się chce. Dobra, upgrade, upgrade. No nie. Okej. Tum, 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 saur. No. Nie musimy już za bardzo pokazywać, co wyrabiać się z nim. Okej. Okay. Zabawienie tutaj. A jak myślicie, że teraz będzie lepiej, zostawcie łapkę w górę. I macie na to mało czasu. 3, 2, 1. Robię swój rekord. No i okej, drugi powinien być. Nie ma drugiego, po prostu. Okej, wyskakujemy na wodę. Nasze bossy. Kurde. Ale pobiłem za to swój rekord. Lecimy dalej. Okej, mam 40 dzisiaj. Złą gierkę trafiłam chyba. Bo wam się nie podoba. Podoba się wam. Zawsze tutaj klasycznie Toca Boca Roblox. A dzisiaj? Nie wiem, pingwinek, ale nagram też z innej serii gry. A nie tylko z Robloxa. I tak właśnie tak. Toka jest straszna, wam powiem. Dobra, upgrade.
No. Aha, pingwinek zaczął lecieć. Dobra, a jak my tu już żyjemy, lecimy dalej. Okej, dzisiaj nasz jest klasyczny taki ten, że my musimy dostać się do pingwinowej. Kurde, złapał mnie. No. Jezu, jest super beznadzieja, że ja tam w ogóle coś dolecę. Ale spróbujmy. O! O nie! Było tak blisko. I napisz w komentarzu, jakbyś ty to rozegrał. A ja dalej lecę. Nie wiem, ja jestem taką słabą youtuberką, mam dopiero... Wow. Nie chcę wam mówić. Mam lat. Ale dobra, mam 9 lat. Chodzę jeszcze do szkoły. I jestem niezła w te gierki i klocki. Więc proszę, nikomu nie mówcie, niech sami obejrzeli odcinek co najmniej do 4 minut. Jak widzicie, pewnie szukaliście po odcinkach, ile mam lat. Ale już kilka było, już usunęłam, nie wiadomo. Ale tym bardziej jak nagrywam, to coś nagrywam. Jaki pingwin Tiptuś może być cute? <laughs> Okej, jesteśmy. Odbierz. Okej, to to. To. Mhm. Lecę, lecę jak samolot do bajla. Bo co czasem mówisz na trzecioklasistę jestem. Jak chcę się wam pochwalić, to niedługo będę chodziła do czwartej klasy. Jak wam nagrywałam, chyba byłam w drugiej, no jakoś tak, powiedzmy. Byłam w drugiej klasie.
Okej, pobiliśmy mój rekord dziś. Ja wyskoczyłam nad słodką płocią. Nie lubię za reklamy rzeczy. O matko, jestem łysa. Nie wiadomo właśnie, co mi się tam wydarzyło. O, no to muszę tego pana. Znowu jest łapą, tylko teraz jako łysa. Lecę tak wysoko, że nigdy nie leciałam, więc możliwe, że damy radę przeżyć aż do pobicia rekordu. Przeżyliśmy i nas złapał. Odcinki leci, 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 leci. Jeszcze będzie tylko już na Leżymy sobie po ziemi i to się robi przeżyć z tej ziemi jak kamień. Okej. Kasa, kasa bieri, kasa bieri, kasa bieri. To jest Bardzo dziękuję. To jest mój zaszczyt. Jak ktoś ogląda każdy mój odcinek, staje się jak bardzo youtuberka. Bardzo wam dziękuję, bo oglądałam wasze te prośby. Jedna osoba napisała: proszę o więcej odcinków, bo nie mam co oglądać. Więc ja jestem tak miła, że wam będę robić. Wyjdę dzisiaj na 15, bo to wiem, trochę głupie, ale dzień sportu. Taki dzień otwarty. <laughs> Okej, ja tutaj idę do szkółki na normalnie. Ale tam w sobotę i niedzielę albo po szkole nagrywam, a dzisiaj przed, bo mam jeszcze judo. A z tego, co widzieliście, shortsów mam więcej niż odcinków i chodzę na judo. Z których shortsów to wynika, że ja z fałszywego mojego kanału mam wiecie, spadku. Dobra, trochę tak śpiewamy lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prosto, ale jaja. I w szkole było coś takiego. Raz kotek na kotek i wolno siekierka podbiegła i kotka zabiła. No wiadomka. Każdy to umie śpiewać już. Nawet małolaty. To jest prawda o kocurku. Amazing. <laughs> Nie boję się do celować, jaki mam plan. Fundament mam ze skały, a za plecami kolej. Czyli mój brat. Na różnych shortsach widzicie moją siostrę albo mojego brata. <laughs> No. W noc coś może zniknąć z naszej remizy, ale ściśle tajny przepis może to być. Dobra. Jak lubicie takie odcinki z ziemniaczki boki, no to oglądajcie. Bo to są jakie takie, a jak tam. Zapraszam was jeszcze na mój kanał. Subskrybujcie. A jak nie chcecie tak od razu subskrybować i dawać łapki w górę, to jeszcze dajcie z dzwoneczkiem.
Ja pierniczę. Okej, mamy ile kasy? No dobra, nieźle, nieźle. Okej, wystrzelamy. Ktoś wróci. Wystrzelamy naszego pingwinka. Właśnie tak. Prawo, lewo, prosto w kamyk. A nie, to nie jest super wyskok, więc ja musiałam polecieć w dół. Przepraszam was, widzowie. Lubię teraz nagrywać odcinki, ale nie za często. Czasem nawet w połowie odcinku przestaje mi się chcieć. Okej, lecimy do pana kapitana. Okej, ja już się nie będę z wami żegnać. Ech. I do następnego odcinka. Jak chcecie drugą część Pingwinka, to wołajcie, ja przyjdę z kolejną częścią. I jak już muszę, nie chcę was opuszczać, to i tak musimy kończyć. No to pa. Widzimy się na następnym odcineczku z Pingwinka albo z jakiegokolwiek. To bye.